Witajcie widzowie, witam was w moim następnym odcinku na moim kanale. Dziś będę gra, będę wam pokazywać, jak nie grać w Bedwars trzy. Zachęcam jeszcze na starcie do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. Yy, zostawienia łapki w górę, choćby dla zasięgu, tak samo z komentarzem. Yy, wpadnijcie na Discorda, link w opisie. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jesteśmy w poczekalni tak zwanej, jak ja lubię na to mówić. Yy, no. Co to za mapa? Pierwszy raz widzę tą mapę. W sensie nie kojarzę jej. Może będzie się fajnie grać. Z tego co widzę, to tu są diamenty. Tu, tu, tu i tu są emeraldy. Z diamentów na emeraldy będzie się raczej łatwo dostać. Nie wiem jak na resztę. Dużo wełny będzie na pewno potrzebne, to jestem pewien. Szybszy piec. Będę mieć więcej wełny, ale to też szybciej nas, to, to w sensie mnie dojechać mogą. Co za dobre nie jest. Zagram teraz tak inaczej troszkę. Z endstone'em. I na to nałożę wełnę. Już się zabiję. O tak o sobie zrobimy. Myślę, że będzie git. Mm. Dobra. O, jeszcze tu zapomniałem postawić bloczku. Budujemy się na diamenty. Nie będę ninja bridge'ować, bo jeszcze mi nie wyjdzie. Spadnę, mam dużo wełny. Szkoda wełny. No sięgnę. Dobra, sięgnąłem. Mam diamenty. Czy jeszcze... Ojej, buduje się do mnie. Jeszcze jeden i sharpness sobie kupię. Proszę, tylko się do mnie nie dobuduj. Chyba to mnie, u mnie już jest. No, jest u mnie już. No jeju, zostawiłem mu tak mało. Gdzie on stoi? No, jaki typ ucieka. Jasne, jasne.
Dalej tu stoi. To trochę go zaskoczymy. A co mi? Naprawdę? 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 <laughs> Wow, to było bardzo szybkie. Idziemy do następnej arenki. Nie będę komentować, co tam się wydarzyło. Technoblade. No i wyszło. Smutna żaba. Okej. Okay. Myślę, że ta sama taktyka tutaj się sprawdzi. Nie idzie do mnie jeszcze niebieski. To akurat dobrze. Cieszymy się bardzo z tego powodu. Chociaż i tak pewnie ktoś do mnie już idzie. Mm, szary idzie na diamenty. To my też pójdziemy na diamenty. Ojeju. Idziemy mu szybko zniszczyć łóżko. No, idzie mi też zniszczyć. No tu się nie dostał. No. A nie, on kupuje kilof, kupuje kilof.
O, naprawdę. Od upadku zginąć. No! Niefajne lagi, bardzo niefajne lagi. Dobra, udało się go zniszczyć. Co akurat jest lepsze dla nas. E, kupię sobie narzędzie. I stać mnie akurat jeszcze na drugą warstwę endstone. Także fajnie bardzo. Myślę, że ta rundka będzie troszkę dłuższa od tamtej. Mam nadzieję. Chociaż. E, pójdziemy sobie jeszcze po wełnę. E, kupię sobie też miecz. Dobra. I pójdziemy sobie teraz po diamenty. Tak mi się wydaje. I na... To jeszcze schodki zrobię. A, tu się nie da stawiać bloczków już. E, to zrobimy tak. Po budowniczy. Akurat na sharpness. Także fajnie. Taki kosmita trochę, taki. W sensie astronauta. Ten y, budyneczek. Chociaż nie wiem w sumie, czy to można nazywać budyneczkiem. Bazą, o. Dobrze powiedziane, bazą. Eee, Myślę, że tak byłoby szybciej, lepiej, łatwiej. Na emeraldy. Chyba że niebieski do nas pójdzie, no to też jest możliwe. Dobra, zrzuciłem go. Mm, on ma wełnę samą. No to dobrze akurat. Łatwiej będzie go zniszczyć. Ja się przestraszyłem, że ktoś zbiera ten był dźwięk podniesienia bloków, a ja już wełnę wziąłem. Eee, doskoczę tu? Doskoczę. Bardzo fajnie. Mm, doskoczę. Ale to było skillowe, chyba. Jakbym go teraz jeszcze zabił. O, nie zabiję go. Mm. Czemu wszyscy mają takie te, takie te, jakby to powiedzieć, takie papierusy? Nie wiem, czy można tak to nazwać.
Wow. Widać, że troszkę gra w tą grę. Bedwars w sensie po taktyki zna. Serio, gościu, do góry będziesz się budować? Tragedia z tymi ludźmi. No. <sighs> Mm, zabił mnie. Szkoda, szkoda. No ale to byłoby na tyle. E, Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Przypominam jeszcze, żeby zostawić e, łapkę w górę dla zasięgu oraz komentarzyka. Subskrypcję też możecie zostawić, to mnie bardzo motywuje. E, Discord macie też link w opisie. I do zobaczenia w sobotę chyba na Survivalu. Albo za tydzień, w poniedziałek. No, w takim razie, w każdym razie. Pa, pa!